Dziś wyjątkowe porównanie. Biżuteria od Kasi i biżuteria z sieciówki. Porównajmy, co tutaj mamy. Biżuteria z sieciówki. Co my tu mamy? Przypalone końcówki. Dlaczego? Bo materiał syntetyczny. Dodatkowo jeszcze zapięcie podczas zapinania mi się urwało. Został sam haczyk. A gdzie zapięcie? Nie ma. Hmm, nie znalazłem. Dodatkowo jeszcze powiem wam szczerze, że strasznie materiał się odkształca. Wystarczy go dotknąć i spójrzcie, co się dzieje. Hmm, nie wraca już do swojej naturalnej pozycji. Tak wygląda właśnie biżuteria z sieciówki. I warto jeszcze dodać, że wszystkie płatki są klejone na taki dziwny klej. Chyba na gorąco robione. O. Dla porównania pokażę wam biżuterię robioną przez Kasię. Tylko spójrzcie, co my tutaj mamy. Jedwab, każdy płatek ręcznie wycinany. Nie ma przypalonych końcówek. Dlaczego? Bo tu mamy jedwab naturalny. Dodatkowo wszystkie te płatki nie są klejone, tylko ręcznie wszywane. Hmm. A teraz najważniejsze. Testujemy gniecenie. Gniecimy bardzo mocno. Gnieciemy, gnieciemy, gnieciemy. Czy płatki wróciły do swojej naturalnej pozycji? Oczywiście, że wróciły. A dlaczego? Bo jedwab jest ręcznie formowany. Właśnie w ten sposób. I spójrzcie, co my tu jeszcze mamy w środku. Piękna perełeczka. Szukasz wyjątkowej biżuterii na wyjątkowy dzień? Napisz do nas, a my stworzymy wyjątkową biżuterię właśnie na ten wyjątkowy dzień.